Wow, wow, co to się dzieje? Szok, niedowierzanie. Balibox przypomniał sobie hasło do YouTube'a. <laughs> Nie, po prostu przychodzę do was z pytaniem, bo zdarzyła się taka sytuacja, sama się zdarzyła. Przyszły do mnie trzy balisongi i one są takie raczej mało spotykane w Polsce. Nie wiem, czy ktokolwiek inny je ma, ale nie ma w polskim YouTubie. Nic nie ma teraz na polskim YouTubie w temacie balisongów, więc może kogoś by zainteresowało jakieś moje przemyślenia na ich temat w jakiejś takiej luźnej, mało przetworzonej formie, w surowej takiej formie, luźnej gadki o motylkach. Gdyby was interesowały takie recenzje tychże noży lub innych, które są w mojej kolekcji, no to dajcie znać, to chętnie coś nagram. I dodatkowo mam jeszcze parę innych pomysłów, które też chciałbym zrealizować, ale musiałbym najpierw wiedzieć, że jest jakieś zainteresowanie. Chociaż no tak jak mówiłem, na polskim YouTubie w temacie balisongów nie dzieje się zupełnie nic. Także tak, dajcie mi znać, czy coś takiego by was interesowało, a jak nie, to nie wiem, kota wam nagram czy coś. Przerzucimy się na content ze śmiesznymi kotkami. Luna, musisz być śmieszna. Oj. No i zwiała. Dobra, no tak czy siak. Żegnam się z wami i do zobaczenia na zlotach. Trzymajcie się. Cześć.